Dzień dobry, droga publiczności. Zaczyna robić się coraz ciekawiej, ponieważ odnajduję coraz więcej ciekawych informacji. Po ostatnim odcinku o siedmiu i ośmiu światach, które zapisali rabini w księgach Zoar, jak również światy są zapisane w mitach hebrajskich, znalazłem kolejne ciekawostki, które na pewno Was zainteresują. Otóż w tym odcinku przeczytam o tym dwugłowym człowieku ze świata Tewel. Natomiast przypomnę jeszcze na szybko ze wstępu do Agad Talmudycznych. Talmud składał się z Miszny i Gemary. Zawierał ustną, ustną tradycję opartą na wyjaśnieniu przepisów Tory w nowych czasach i warunkach. Składał się z dwóch części, Halachy i Agady. Halacha po aramejsku Agada, po hebrajsku Hagada. Pochodzi od hebrajskiego halach iść, chodzić, postępować. Zawiera, zawiera przepisy prawa i normy. Hagad, opowiadać, to część ustnej tradycji, którą rabini przekazywali sobie z pokolenia na pokolenie. Jest to rodzaj krótkiego opowiadania, przypowieści, sentencji, aforyzmu, wiersza, mitu, anegdoty. Opowieści są zwięzłe i możemy znaleźć w nich styl biblijny. Wiele z opowieści weszło do folkloru europejskiego. Celem Agad nie jest opowiadanie, ale nie jest tylko opowiadanie, ale też pouczenie, danie nauki i rozjaśnienie tego, co było do tej pory nierozjaśnione. I to jest ze wstępu prezentowane w tej książce w Agadach Talmudycznych rozdziały i, i po anegdo- pouczenia i części są z księgi Sefer Ha-Agada opracowanej przez Rawnickiego i Bialaka. Natomiast książkę Agady Talmudyczne, jak i drugą książkę ze skarbnicy Midraszy tłumaczył pan Michał Friedman, który był żołnierzem Ludowego Wojska Polskiego. Jednocześnie znał hebrajski i jidysz i po przejściu na emeryturę zaczął tłumaczyć książki żydowskie. I uwaga, przechodzimy do głównego dania, czyli dwugłowego ze świata Tewel. Zaraz zobaczycie, jaka to jest interesująca historia. Dwugłowy ze świata Tewel.
Rozdział Dwie głowy. Agady Talmudyczne. Uwaga. Kochani, słuchajcie. Asmodeusz, król wszystkich diabłów, zapytał kiedyś Salomona: czy ty jesteś tym Salomonem, o którym mówią, że jest najmądrzejszym człowiekiem na świecie? Tak. I ty wiesz o wszystkim, co dzieje się na świecie? Tak. Pokażę ci rzecz, której nigdy nie widziałeś. Pokaż. Asmodeusz wyciągnął rękę aż do drugiej strony świata, do kraju Tewel, skąd sprowadził człowieka o dwóch głowach i czterech oczach. Przerażony Salomon kazał go natychmiast zamknąć w celi. Nie ochłonąwszy jeszcze z wrażenia, Salomon wezwał Benjahu ben Jehuda i zapytał go: jak myślisz, czy pod nami, na tamtej stronie świata mogą być ludzie? Jak żyje, panie mój i królu, nigdy o tym nie słyszałem, ale kiedyś Achitofel napomknął mi, że żyją tam jacyś ludzie. A może chciałbyś, żebym ci takiego człowieka stamtąd pokazał? Jak mógłbyś to zrobić? Głębokość ziemi jest przecież ogromna. Żeby ją przemierzyć, trzeba pięciuset lat. W tym rozdziale o dwugłowym ze świata Tewel jest argument, który by przemawiał, że Salomon szukał innych ludzi na innych kontynentach, a być może na planetach, bo w poprzedniej części o siedmiu i o ośmiu światach, siedem światów ze, z Księgi Zoar i osiem światów z mitów hebrajskich, no przemawiają, że mogły być to planety. Natomiast są argumenty przemawiające za tym, że były to kontynenty i nieznane ziemi, nieznane mm, ziemie na naszej ziemi. Jest to niezwykle ciekawe. Słuchajcie dalej. Salomon kazał wtedy wprowadzić z celi dwugłowego człowieka. Kiedy Benjahu zobaczył go, upadł na twarz do ziemi i wypowiedział błogosławieństwo Szechajanu. Salomon pyta dwugłowego: kim jesteś? Potomkiem rodu Kaina. Jaka jest nazwa twego kraju? Tewel. Czy w tym kraju świeci słońce i księżyc? Tak. Gdzie u was wschodzi i zachodzi słońce? Słońce u nas wschodzi na waszej zachodniej stronie i zachodzi na wschodniej. Czym się zajmujecie? Uprawiamy ziemię i hodujemy bydło. Czy modlicie się? Tak. Jak brzmi wasza modlitwa? Jak wielkie są twoje dzieła, Boże, wszystko, co uczyniłeś, mądrze uczyniłeś. Czy chcesz wrócić do swego kraju? Bądź łaskaw i spraw, żebym wrócił.
Zobaczcie przenikliwe pytania. Dlaczego Salomon pyta, czy u ciebie świeci słońce i czy świeci księżyc? Oczywiście moglibyśmy pomyśleć, że no po prostu pyta, czy w jego ziemi jest słońce i księżyc. Można by to wpisać w rozważania nad tym, że y, ludzie próbowali sobie odpowiedzieć, czy na innych kontynentach, lądach jest to samo słońce i księżyc, ale myślę, że o tym wiedzieli. Bardziej prawdopodobne teraz znowuż wydaje się, że wydają się argumenty przemawiające nad tym, że ten dwugłowy został przywleczony z innej planety przez tego Asmodeusza. Dalej, Salomon polecił wtedy Asmodeuszowi, żeby go wprowadził, zaprowadził z powrotem do kraju, z którego go przyprowadził. Na to Asmodeusz odpowiedział: tego nie potrafię, po prostu nie jestem i nigdy nie będę w stanie zaprowadzić go z powrotem do kraju Tewel. Ale go wyciągnął, ale odprowadzić go już nie chciał. Salomon, chcąc nie chcąc, powiada wtedy do dwugłowego człowieka: zostań więc u nas i żyj tak jak wszyscy tutejsi ludzie. Dwugłowy zabrał się ochoczo do pracy, uprawiał ziemię, orał, siał i zbierał żniwa. Wkrótce stał się prawdziwym bogaczem. Po jakimś czasie ożenił się z biedną sierotą, która urodziła mu siedmiu synów. Sześciu wdawało, wda, wdało się w matkę i jeden w ojca. Miał tak jak on dwie głowy i czworo oczu. Lata mijały i dwugłowy z kraju Tewel umarł. Synowie przystąpili do dzielenia po ojcu majątku, schedy. Powstał w związku z tym spór. Sześciu normalnych głosem stwierdziło, jednym głosem stwierdziło, że skoro jest ich siedmiu, należy spadek po ojcu podzielić na siedem równych części. Siódmy zaś dwugłowy oświadczył, że należy podzielić spadek według liczby głów. Słowem jemu należą się dwie części. Nie mogąc dojść do ładu, zgłosili się do Salomona, żeby rozstrzygnął spór. Król zwołał Sanhedryn i zapytał członków tego najwyższego sądu o to, co w takim wypadku przewiduje prawo. Członkowie Sanhedrynu nie znaleźli odpowiedzi. Wtedy mądry Salomon oświadczył, że jutro sam wyda wyrok. W nocy zaczął modlić się do Boga. Panie świata, kiedy spytałeś mnie w Gibeonie, czego pragnę, odpowiedziałem ci, że nie pragnę ani srebra, ani złota, tylko mądrości, żebym mógł sprawiedliwie sądzić twój naród, naród Izraela. Trzeba nam sądzić jednego z potomków Kaina i nie wiem, jak to zrobić. Oświeć mnie, żebym mógł wydać sprawiedliwy wyrok. Bóg go wysłuchał i obiecał użyczyć mu mądrości następnego dnia rano. I kiedy tylko słońce ukazało się na niebie, Salomon zwołał Sanhedryn i oświadczył: należy sprawdzić, czy jedna głowa odczuwa, co się dzieje z drugą głową. Jeżeli tak, to znaczy, że obie głowy stanowią jedną całość i mamy do czynienia z jednym człowiekiem. Jeżeli nie, mamy do czynienia z dwoma osobami. Następnie polecił przynieść wrzącą wodę, polać nią jedną z głów dwugłowego syna dwugłowego z Tewel. Ten poczuł wrzątek i zaczął krzyczeć w niebogłosy: Królu, umieram, ginę. Wtedy przekonali się na własne oczy o mądrości Salomona. Należy dopowiedzieć, że okazało się tyle, że dwugłowy był jednym człowiekiem i głowa druga odczuwała ból. No ale tutaj to jest mniej nas interesuje. Interesuje nas to, że dwugłowy był potomkiem rodu Kaina. No i wygląda na to, że był jakąś, jakimś miksem, jakimś hybrydą, jakąś kreaturą, czymś, jakimś stworzeniem, gdzie nie zadziałała dobrze mieszanka genowa i e, nie tylko być może był duży, może był z olbrzymów, tego nie wiemy, ale mm, miał dwie głowy, czyli coś tam poszło nie tak i teraz pytanie, gdzie? Skoro już w, jeszcze w czasach Salomona pojawia się potomek z rodu Kaina, no czasy Salomona to jest y, rok pięćset sześćdziesiąty szósty czy sześćdziesiąty przed naszą erą. To jest budowa świątyni. Nie, pięćset sześćdziesiąty? Nie, dziewięćset. Budowa pierwszej świątyni Salomona dziewięćset sześćdziesiąty szósty, a więc y, mamy czas blisko tysiąc lat przed naszą erą, bo druga świątynia była budowana w pięćset sześćdziesiątym, pięćset którymś. E, także mamy tysiąc lat przed naszą erą, czasy Salomona, a tutaj pojawia się potomek z rodu Kaina. I teraz pytanie, skąd ten Asmodeusz, prawdopodobnie jakiś upadły anioł, który, mówię, dalej funkcjonował, bo nie było wcale tak, że mm, gdzieś te upa- upadłe anioły, czyli wojsko Jahwe, które oddzieliło się od wojska i otworzyło jakieś stronnictwo. A to, że potem zaczęli w średniowieczu straszyć duchami, demonami, to byli po prostu, była to część osób, nie część osób, część aniołów, które odeszło od Jahwe, utworzyło własne stronnictwo, było przeciwko niemu, ale wcale nie zostało gdzieś strącone daleko, tylko cały czas żyło w jednym świecie, bądź podróżowało, bo mieli statki latające, więc mogli podróżować. Także pytanie teraz, czy ten Asmodeusz wyciągnął tego dwugłowego z, kontynent, z jednego z kontynentów na Ziemi, do którego Żydzi i Izraelici jeszcze nie dotarli, nie wiedzieli, że kontynenty istnieją, że aż tak wiele ich istnieje, czy przyprowadził go z innej planety. Dlatego pytanie, czy u was świeci słońce i księżyc. I zachodzi podejrzenie, że Salomon wiedział już, że na innych różnych światach są inne słońca, inne księżyce. Także mamy tutaj ciekawostkę kolejną, która nie rozwiązuje nam jednoznacznie, nie daje odpowiedzi na pytanie z poprzedniej części, czy te siedem światów z księgi Zoar i osiem światów z księgi z mitów hebrajskich To krainy na ziemi naszej, kontynenty czy planety? No, musimy dalej sobie zastanawiać się nad tym pytaniem, a ja tutaj będę wynajdywał kolejne informacje i, i Wam je zaprezentuję, także może coś nam się uda rozwiązać, bo na razie argumenty są takie, że jest pół na pół. Są argumenty przemawiające za tym, że były to kontynenty i argumenty za tym, że były to planety. Ale no, jest sporo wiedzy od rabinów, która no, rozjaśnia co nieco i daje też odpowiedzi na pewne pytania, tak, wcześniejsze. Gdzie wyrzucono Kaina, gdzie wyrzucono Adama, gdzie był Eden, czy była to, były to po prostu kontynenty, na których kosmici ich rozsiali i żeby byli daleko od siebie, czy były to planety. Dzięki za tę część, za chwilę będzie kolejna, zobaczycie, że jest sporo informacji, może Wam się spodobają. Na razie, cześć.